Ale kurde, czemu ja mam pistolet? <laughs> Ale bym się zrobił. Mściciel jeden, sejmitar. Kurde, ja bym z pistoleciku strzelał. Od razu zobaczmy, Garrus. Okej, no ten to ma ta, bo on idzie na pff, bliskie spotkanie trzeciego stopnia. Ja w sumie to powinienem sprawdzić w ogóle, jaką mają broń. Dać im lepszą, jeżeli mam. A teraz to chyba za późno. A może nie? Dziennik. Dobra, teraz nie ma czasu na dzienniki. O, e, ekwipunek. Dobra, ja to chyba miałem tam w miarę najlepsze, ale tu mam przecież, kurde, mam przecież nowych ludzisków. Ty lubisz taką broń? A, burza, sto, sto piętnaście, wskaźnik celności pięćdziesiąt sześć, ale ma ten, dobrze, no to mu dajmy huragana. O, a jeszcze lepiej sejmitara. sto dwadzieścia osiem, e, strzały, to, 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 dobra. Okej, masz tego. Reduktor odrzutu, ulepszenie broni. E, rozprasza ciepło, które zwierzę. Absorpcja ciepła, kurde bele, po co mi taka absorpcja ciepła? Celność? No niech będzie na razie. Potem będziemy się bawić coś więcej. Przeciwpancerne, ulepszenie amunicji. Więcej i tak nie mam, więc damy mu to, co mamy. Chociaż nie będę miał wtedy dla Garrusa. A Garrus karabin szturmowy. Ja nawet nie mam mu co dać. Ulepszenie broni, chłodnica. No nie mam nic dla ciebie więcej. A nie zadbałem o was. Biedaczyska, nie zadbałem o was. Dobra, wracamy do gry. Chyba powinno być już.
Zniszczę cię!
O, to rozumiem. Abym z pistoleciku zestrzelał, to bym sobie mógł strzelać. No, giń, przepadnij. Tam coś było? Nie, nie było. To tam wali. Tu jest. Już go nie ma. Tu, kurde. O. Tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. Odsuń się. O kurde.
Zniszczę cię!
Kucnij. Kurde.
Zaraz damy czadu.
Wszystko w porządku? Te Garrus. Coś z tobą kiepskawo. Jak to się leczyło? Chyba klawiszem F. Okej, to rozumiem. Że radar pokazuje, że jeszcze, jeszcze tu są jakieś wredniaki. Chowa się tam. Gin. Okej. Tak cię dorwę. Zbiżę.
Się robi.
No padaj. Jak cię proszę grzecznie.
Się robi.
Nie daj się prosić. No. No. Grzeczne zbiry. Teren czysty. Wstawaj. A, wstawaj. Mówię ci, że teren czysty. Na razie. Hm. W takim razie idziemy dalej. O, ten nie strzela. Pracownik magazynu. O!
Stać, ani kroku dalej!
<laughs>
To robotnicy. Prawdziwi strażnicy już pewnie nie żyją.
Cofnijcie się, albo zaczniemy strzelać!
No i tu nam się przyda.
Chłopaki, to dobry moment, żeby zacząć szukać innej fuchy.
Tak, tak, o, o tym samym pomyślałem.
I tak nie lubiłem pięści.
No cóż, nie ma to jak dar przekony...
E, tam trzeba było im ujebać łby.
Przemoc nie zawsze popłaca.
<laughs> Nie ma to jak dar przekonywania. No wejrzysz Wrex. Wyluzuj. A co ja tak chodzę, jakbym nie mógł? Szafka z bronią? O nie, najpierw o, z F sześć. Mhm. Jak ja tego nie lubię. Aj, już się wpakowałem. Jest! No. Ostrze, pistolet. To niepotrzebny mi niby. I Mściciel dwa, karabin szturmowy dla Wrexa. Weź wszystkie. Wrex, gdzie jesteś? Wrex, Wrex. Ono tu Wrex. Karabin ty ma... Aha, Mściciel dwa, sto sześćdziesiąt, ale roz... tego, no wiecie. Eee, bierz go. Bierz go do łapy, bierz.
A to szturmowy, nie, kurde bele. Przecież ty nie używasz szturmowego, ale się dałem zrobić. Ty używasz huraganu. Nie, ty, przepraszam, sejmitara. A tu też sejmitar? Nie, la, la. Nie, oddaj go. Oddaj. A ja co mam? No ja mam mściciel jedynka, teraz będę miał mściciel dwójka. Tak, oczywiście. <laughs> Haha. Teraz będzie rozpiździaj. Dobra, starczy, starczy. Co ten dziennik? Dobra, będziemy później czytać. Ty na co tak chodzisz? Czekaj, czym to się... To się kucało? Ja ci, ale zrobiłem. Chodzi jak ślamazara teraz. O.
Dlaczego wszystko muszę robić sam? Czas umierać.
No ruszaj, żeż się. Co to jest? Czemu ja nie mogę strzelać? Wieżyczka obronna. Shepard, trzymaj się. Może ulecz się trochę. O, brawo. Rozwal gnoja. A ktoś tu może coś zrobić. Zablokowany, a żeż ty czemuż to? O, kształt wrogom obiektom oraz czyni bardziej podatnymi. Yy, aha, wzmocnienie tarczy. A zobacz. Ha! Pięknie.
Zaczekaj, nie zabijaj mnie, poddaję się!
Hmm, mądre posunięcie.
Gdzie jest ta kła...
Nie ma jej tutaj, naprawdę nie wiem, gdzie jest.
Na chuj nam on teraz. Pozwól mi go zajebać.
A, jeszcze chwila, Wrex.
Czekajcie, czekajcie, nie wiem, gdzie jest Quarianka, ale wiem, gdzie można ją spotkać. Nie ma jej tu, bo powiedziała, że będzie rozmawiała tylko z samym handlarzem cieni.
Osobiście? Ja pierdolę. Nawet mnie wynajął przez pośrednika.
Wiem o tym. Nikt nigdy nie spotyka się osobiście z handlarzem cieni. Nawet ja nie znam jego prawdziwej tożsamości. Okłamałem ją, że zorganizuję spotkanie. Kiedy zjawi się w umówionym miejscu, wpadnie w łapy ludzi Sarena.
Powiedz gdzie. Natychmiast.
Spotkanie ma być tu, w okręgach, w tylnej alejce obok rynku. Pośpieszcie się, a zdążycie.
O. <laughs>
Co ty wyrabiasz?
Handlarz cieni zapłacił mi, żebym go zajebał.
No.
Nie zostawiam niedokończonej roboty.
Przecież się poddał.
Nie strzelamy do nieuzbrojonych jeńców.
Ile osób przez niego zdechło? Zasłużył sobie. Zresztą mamy inne zmartwienia.
Jeśli zaraz nie ruszymy, Quarianka zginie.
O. Mm, co my tu mamy? Nie. Co jest? Come on! Ups, mały crash był, ale nie ma co rozpaczać, bo czas leci. Otwieramy skrzynkę. Ręczne przejęcie. <clears throat> Jest, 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 jest. Dobra, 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 weź wszystkie, na razie nie ma czasu. Go, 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 lecimy z drogi. Bo... No właśnie, a co z Quarianką? Czemu czas nie leci? U.
Się robi.
No, co jest?
Się robi.
Skurczybyk. Wyszedł. U, Garrus, Garrus, gdzie ty jesteś? Czemu cię tak ranili? Padaj. Tak jest. Dobra, lecimy. Teren czysty. Dobra, czas nie leci. <laughs> Coś się popsuło, ale i tak wiem, że zdążę. <clears throat> Za mną brygada. Kurde, gdzie ja mam lecieć? Tak naprawdę. No chyba tylko tu. Tak jest, tu się coś dzieje.
Przyniosłaś?
Gdzie jest handlarz cieni? Gdzie pięść?
Przyjdą. Gdzie jest dowód?
Chrzan się.
Hmm.
Umowa nieważna.
Tak jest, brawo.
Co jest? Przegrzanie broni! Cholera.
Gotowy.
Gdzie on jest?
Robi się!
Co z tym snajperką?
Gotowy.
Też przegrzanie, no nie mogę. No padaj. A zrobimy inaczej. Kto tam coś ma? Co my to mamy? Wzmocnienie tarczy? Nie. Cholera, co? Aha, on sam tego używał odkształcenia. Czyli teraz nie może. To ja sobie wezmę. O właśnie, żeby nie przegrzewać. Nie, to.
Robi się!
Gdzie? Padaj. Skurczybyk.
Robi się!
Się schował, nie mogę go. Coś tam dostaje. Dobra, możesz już użyć? Nie może użyć.
Robi się!
No, jeszcze trochę.
Gotowy.
Jeszcze trochę i padniesz, zabójco.
Ognia!
Ognia to ognia. Tak jest.
Pięść mnie wystawił. Wiedziałam, że nie można mu ufać.
Nie oberwałaś?
Potrafię dbać o siebie. Nie, żebym nie była wdzięczna za pomoc. Kim jesteś?
Nazywam się Shepard. Szukam dowodu na to, że Saren jest zdrajcą.
A więc będę mogła się zrewanżować. Musimy pójść w jakieś bezpieczne miejsce.
Dobrze.
Moglibyśmy ją zabrać do ambasady ludzi. Ambasador chciałby to pewnie zobaczyć.
No to jadziem.
Nie ułatwiasz mi życia, Shepard. Strzelaniny na okręgach, szturm na Norę Chory.
Ja, ja, ja.
Wiesz ile...
Oj tam, oj tam. <laughs>
Kto to jest? Quarianka? Co wy kombinujecie, Shepard?
Poprawię panu humor, ambasadorze. Ona ma informacje, które łączą Sarena z getami.
Doprawdy? Chyba lepiej będzie zacząć od początku, panno.
Nazywam się Tali. Tali'Zorah nar Rayya.
Pięknie.
Nie ma tu wielu Quarian. Dlaczego opuściła pani flotyllę?
Odbywałam moją pielgrzymkę. Rytuał wejścia w dorosłość.
Nigdy o tym nie słyszałem.
To tradycja mojego ludu. Kiedy osiągamy wiek dojrzały, opuszczamy flotę. Sami przemierzamy galaktykę, wracając, gdy odkryjemy coś wartościowego. W ten sposób pokazujemy, że jesteśmy godni swojego dziedzictwa.
Czego dokładnie poszukujecie?
Mogą to być surowce, jak jedzenie lub paliwo. Może to być też jakaś przydatna technologia, albo nawet informacja, którą będziemy mogli jakoś wykorzystać. Poprzez pielgrzymkę pokazujemy innym Quarianom, że przydamy się naszej społeczności.
Powiedz nam, co znalazłaś.
Podczas podróży zaczęły do mnie docierać informacje na temat getów. Dotąd nigdy nie zapuszczały się poza obszar mgławicy. Chciałam to sprawdzić. Wytropiłam patrol na jednej z niezamieszkanych planet. Zaczekałam, aż jeden z getów się oddali od reszty. Obezwładniłam go i wydobyłam rdzeń pamięci.
Myślałem, że rdzenie pamięci getów mają system autodestrukcji włączany w momencie śmierci. Taki mechanizm obronny.
Jak udało ci się ocalić rdzeń pamięci?
To mój lud stworzył gety. Przy odrobinie wiedzy i całej masie szczęścia można czasami ocalić trochę danych. Większość danych przepadła, ale udało mi się uratować część plików dźwiękowych.
Eden Prime był ważnym zwycięstwem. Nadajnik przybliżył nas do odnalezienia kanału.
Ten głos. To Saren! Mamy dowód, że skurwiel stał za tym atakiem.
Powiedział, że Eden Prime to krok na drodze do odnalezienia kanału. Jakieś pomysły, co to może znaczyć?
Kanał musi mieć coś wspólnego z nadajnikiem. Może to jakiś proteański wynalazek? Być może broń.
Zaraz, jest coś jeszcze. Saren nie działał sam.
Eden Prime to ogromny sukces. Nadajnik przybliżył nas o krok do odnalezienia kanału.
I o krok bliżej do powrotu żniwiarzy.
Nie rozpoznaję drugiego głosu, tego mówiącego o żniwiarzach.
Oni są jakąś nieznaną rasą obcych?
Według banków danych żniwiarze byli hiperzaawansowaną rasą maszyn istniejącą pięćdziesiąt tysięcy lat temu. Żniwiarze całkowicie wytępili protean, a następnie zniknęli. Tak przynajmniej uważają gety.
Nie za bardzo chce mi się w to wierzyć.
Wizja na Eden Prime. Teraz ją rozumiem. Zobaczyłem protean wyżynanych przez żniwiarzy.
Gety wielbią te istoty jak bogów, szczyt nieorganicznego życia i wierzą, że Saren umie ich sprowadzić.
Och, Rada będzie po prostu skakać z radości.
Żniwiarze stanowią zagrożenie dla każdego żywego gatunku. Musimy im o tym powiedzieć.
Nieważne, co pomyślą o reszcie przekazu. Mamy na taśmie, że Saren jest zdrajcą.
Kapitan ma rację. Musimy natychmiast pokazać to Radzie.
A co z nią? Z Quarianką?
Nazywam się Tali.
O.
Poznaliśmy się już, komandorze. Wiesz, do czego...
Co jest? <clears throat> Do czego jestem zdolna? Pozwól mi lecieć z tobą.
Zdawało mi się, że pielgrzymujesz.
Pielgrzymka ma dowieść, że możemy działać dla dobra ogółu. Co o mnie pomyślą, jeśli to wszystko zignoruję? Saren stanowi zagrożenie dla całej galaktyki. Moja pielgrzymka może zaczekać.
Skorzystam z wszelkiej dostępnej pomocy.
Dziękuję. Nie będziesz żałować.
Ha.
Razem z Andersonem pójdziemy zorganizować audiencję u Rady. Przygotujcie się i dołączcie do nas w wieży.
Hmm. No i znowu wybór oddziału. <clears throat> Niestety piękna Ashley nie, bo jest żołnierzem jak ja, ale szkoda. Kajdan, kajdan, biotyka, siła technologii po trochu. Ten to wiadomo, siła bojowa, ale też siła biotyki. Ten to głów-, siła bojowa i siła technologii. O, a tu siła technologii, <clears throat> czyli chyba najsilniejsza w technologii, bo ten ma tylko trochę. Czyli niestety, Garrus, ty na razie zostajesz. Bierzemy teraz Tali'Zorah nar Rayya. I co? Siła biotyki. Technologii biotyki. No tak, bo coś musi mi pomóc otwierać te... Kurde. Chociaż Wrex nie, Wrex jest świetny w drużynie. <laughs> Świetne gadki ma. Aha, ale ona będzie miała technologię. Dobrze. <clears throat> Weźmiemy <laughs> Wrexa. Niech się dalej wrednie, fajnie wypowiada. Będzie śmieszniej po prostu. Nie wiem, czy będzie dobrze, ale będzie śmiesznie. <laughs> To najważniejsze. A jeszcze tu można sprawdzić zespół. No to... No dobrze. No i co nas teraz czeka? Wiecie już, kolejny poziom i czeka nas przede wszystkim awans dla, <clears throat> dla tej guardianki. A ja też awans. Hmm, hmm. No i co teraz? Snajperskie. Ciekawe co. A zobaczymy, co nam przydzieli automatycznie. Szkolenie szturmowe. Ale kurde, czy ja za wręcz, tu walki wręcz przede wszystkim, co jeden procent od broni, nie, no bez sensu, dwa procent, ale co, przypływ adrenaliny. Hmm. No to jest niby niezłe. Ale czy aż na tyle? Odblokuj zdrowie. Nie, ja może co innego. A co tu dam? Zabójstwo! O! Hmm, hmm, hmm. Żołnierz. No to już to prędzej żywotność o cztery, regeneracja. Tu już osiem i cztery na sekundę.
O pięć procent, celność o dziesięć procent. Damy jeden tu. Jeden tu. W końcu jestem żołnierzem, co nie? Wrex. Co ty będziesz miał automatycznie? Strzelby. A to ty nie mogłeś ze strzelbów, ze strzelb korzystać? Ale numer, a ja ci strzelbę dawałem. A, <laughs> o, żeż kurde, no tak, dobra, no to oczywiście, że strzelby, okej. Oj, tato tutaj ma elektronikę, deszyfracja, nie, no nie będziemy się chyba bawić i tak, nie wiem, zobaczymy, co jej tutaj da. U, wszystko po trochu. Strzelec wyborowy? No to chyba z pistoletów. Wzmocnienie tarczy. Strzelec wyborowy. Pancerz podstawowy. Wzmocnienie ta elektronika. Deszyfracja. No tamci też mieli deszyfrację, no bez sensu, dobra, i tak. A co ty tu możesz? Mhm. Geniuszem jest, o. No dobrze. Zawierzymy. Ekwipunek. Aha. Dobra, na razie weź wszystkie. Wow, wow, wow. Karabin szturmowy, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt. Dobrze, to my zostajemy. Jeszcze snajperski zobaczmy. Bo już mogę używać. O, dziewięćdziesiąt dwa, ale celność, a przy snajperskim celność też jest ważna. Cholera. Obrażenia czy celność? Na razie zostawię chyba to, co mam. O, a tu poprawia. <laughs> Haha, mogę tutaj. Celność broni znowu o siedem procent. Celność dwanaście, a do stabilności. Nie, chłodnica nam tu niepotrzebna do tej, do, do tego, o, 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 odrzutu trzy. Hmm, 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 hmm. Stabilność broni. Nie wiem, na razie spróbujemy to.
Hmm, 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 to może nie. O. Ha, świetnie. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Wrex, ty masz tu. sto dwadzieścia osiem, burza, sto dwa. Dobrze, zostajesz. A ty co, pistolety? To chyba miałaś pistolety mieć. sto dwadzieścia. Ostrze dwa. Masz ostrze dwa. Celność. Tutaj właśnie chodziło o celność, że ma słabszą, więc dodamy jej celność, dobrze. Stabilność. Celność, ok. I pociski, ulepszenie. Hmm. Nie, dobrze, to zostawimy na razie. Będziemy myśleć później. Oj, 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 szybciutko, szybciutko, co my tu teraz uratować Quariankę. Dobra, wróć do wieży to jeszcze. No to wszystko mamy. Tu musimy wcześniej. Lecimy do tego. Z powrotem do Nory Chory, do Nory Chory. Coś tu możemy zrobić? Nie bardzo. No to lecimy. Na chwilę. Gdzie ja jestem? Cholera. <laughs> Jak teraz muszę iść gdzie? Do dolnych okręgów gdzieś. Pogubiłem się. Idziemy w dół.
Przepraszam, komandor Shepard.